Cześć, tu Szymon ze szkoławygrywania.pl, popraw jakość życia. Większość z odbiorców moich materiałów to osoby, które starają się poprawić jakość swojego życia w różnych obszarach. Niezależnie od tego, jak bardzo byśmy chcieli, to wiąże się to z działaniem. A ja, tak jak mówi stara już maksyma, nie popełnia błędów ten, co nic nie robi, to zdarzy nam się popełnić jakieś błędy w naszych działaniach. Czasem nam coś nie wyjdzie, albo zdarzy się, że będziemy mieli gorszy dzień i nawalimy w jakiś sposób. Nie ma znaczenia, jak super fundamenty postawisz. Niezależnie od tego, jak mocny psychicznie jesteś. Zawsze pojawią się porażki, błędy i niepowodzenia. No i to, jak sobie z nimi poradzisz, to jest kluczowa kwestia w odnoszeniu sukcesu w jakiejkolwiek dziedzinie. Po porażkach innych ludzi staramy się ich pocieszać i podnosić na duchu. Jednak jeśli chodzi o motywowanie siebie, to nasze podejście jest inne. Z jakiegoś nieznanego powodu myślimy, że bycie szorstcy wobec siebie jest najlepszą drogą do osiągania sukcesów. I to jest problem. Ponieważ zbyt duża samokrytyka nie tylko sprawia, że czujemy się źle. Często też sprawia, że wcale nie osiągamy jakichkolwiek celów. Idąc prostą logiką, skoro samokrytyka jest do niczego, to trzeba się samo wychwalać. Ale jak siebie wychwalać, jak nie wychodzi? Okazuje się, że można trenować to samo współczucie. Jest taka pani, dr Kristin Neff, która jest profesorem na Uniwersytecie Teksańskim w Austin. Ona wymyśliła samowspółczucie jako metodę na samokrytykę. Według niej samowspółczucie to okazywanie sobie współczucia w przypadkach postrzeganej nieadekwatności, porażki lub ogólnego cierpienia. Zamiast siebie atakować i niszczyć za to, że nie wychodzi, to pani doktor proponuje samozrozumienie i współczucie. Bo kto powiedział, że musisz być idealny? No i według pani doktor samowspółczucie składa się z trzech elementów. Mindfulness, czyli utrzymywanie bolesnych myśli i uczuć w uważnej świadomości, zamiast unikania ich lub nadmiernej identyfikacji z nimi. Bycie tylko człowiekiem. Postrzeganie własnej omylności jako części większej kondycji ludzkiej, a nie osobistych niedociągnięć. Życzliwość wobec siebie. Badania wymieniają szereg różnych plusów, które daje praktykowanie samowspółczucia w przypadku porażki. Poza lepszym radzeniem sobie z tym, że nie wychodzi, wyróżnia się mniejszy niepokój i drastyczne zmniejszenie możliwości popadnięcia w depresję, zwiększona produktywność, zwiększona kreatywność, zwiększona samokontrola, szczególnie nad nałogami. Robiono badania nad palaczami i, uwaga, działa.
Lepsze relacje. Współczujący wobec siebie partnerzy są opisywani przez swoich partnerów jako bardziej emocjonalnie związani i akceptujący oraz mniej oderwani, kontrolujący i agresywni niż ci, którym brakuje współczucia wobec siebie. Więc jak widać, samokrytyka nie sprawia, że mamy lepszą samokontrolę, a wręcz przeciwnie. Praktyka samowspółczucia. U wielu ludzi sama świadomość tego, że samowspółczucie jest długodystansowo korzystne, jest wystarczającym argumentem i sposobem na jej praktykowanie. Jednak są też ludzie, co potrzebują więcej sposobów. I dla tych jest ten fragment. Tak jak wspomniałem wcześniej, na samowspółczucie składają się trzy elementy. Mindfulness, bycie tylko człowiekiem, życzliwość wobec siebie. Do praktykowania samowspółczucia polecam powtarzanie zwykłych mantr w głowie w sytuacji porażki. Polecam sobie wybrać parę zdań, zatrzymać się i je powtarzać w skupieniu. Jeśli chodzi o mindfulness. To jest moment, kiedy cierpię. To uczucie jest bolesne. To bolało. Tutaj jest ciężko. Bycie tylko człowiekiem. Cierpienie to część życia. Inni ludzie też mają takie problemy. Nie jestem w tym sam. Każdy czuje się tak jak ja w jakimś momencie swojego życia. Życzliwość wobec siebie. Może powinienem być bardziej łagodny wobec siebie. Chyba postawiłem zbyt wysokie oczekiwania. Może powinienem dać sobie więcej wsparcia. I to są tylko propozycje mantr. Polecam samemu utworzyć sobie mantry. Będzie to o wiele lepiej działać. I to by było na tyle. Pamiętaj proszę o samowspółczuciu w momencie, gdy sam po sobie jedziesz. Ale pamiętaj też o tym, że na szkolawygrywania.pl/lista możesz się zapisać do mojego newslettera i otrzymywać co niedziela ciekawe kolejne maile z kolejnymi ciekawymi materiałami, jak poprawić jakość swojego życia w obszarze zdrowia, ducha czy finansów. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!